Oś, jeżeli ktoś się zastanawia, czy grać na serwerze have fun kropka pl, niech ten filmik mu to pokaże. Proszę, wyjść nie można ze spawnu. Tutaj Offner bije na fly. No i co? No zobaczcie sobie w ogóle. Ten serwer to jest jeden wielki śmiech na sali. Nas, według nich słowo cipka jest przekleństwem, za to dostałem najpierw kika. No i uciekłem, zaraz zobaczymy. Będą mnie gonić oczywiście w D X E Q ze zbrojami enchantowanymi, pewnie E Q Protection cztery. Mieliśmy gildię Peaceful, to nam usunęli. Oczywiście admini powidać, mieliśmy za ładną. No i cóż. Odradzam wam, bo to strata czasu, lepiej wejdźcie sobie na jakiś serwer S K K F A, czy jak ja niedługo założę, to wtedy może. Ale no cóż, odradzam wam, już kiedyś była też podobna akcja, to nawet nikt mnie nie przeprosił, postanowiłem tylko na prośbę jednego użytkownika jestem za... Mm, znowu zacząć grać, zacząłem grać i cóż, y, znowu mnie, nie będę tutaj się brzydko wyrażał, te pedały y, od roweru oczywiście, zrobiły w chuja. Zobaczcie, teraz uciekam. Yy, proszę, jak z E Q enchantowana zbroja. No i też już wyjść nie mogę. Oczywiście trzy, kamp trzy kampią tutaj. Możecie sobie nasz, yy, tam zobaczyć, trzy kampią i oczywiście zobaczcie teraz, co się dzieje. Mm, są w ogóle śmieszni. Powiem wam tyle, ścicie fiuta, bo tylko to możecie. Tak naprawdę myślałem, że jesteście bardziej poważni. No i cóż. No tyle sobie, pooglądajcie filmik, ocencie, czy warto grać, czy nie. Moim zdaniem nie warto, będzie strata czasu. Mm. Proszę, i tak wszedłem, zaraz zginę, bo już to nagrywam po tym. Yy, tak znowu, tam później mi się uda jakoś wejść. Yy, jak widzimy, yy, grać nie umieją, bo jeżeli we dwóch na bezbronnego gracza, bez zbroi, bez miecza, bez niczego, yy, jeszcze wrogu w dodatku, Yy, go biją. To znaczy, że nie potrafią grać owner, bot, ich szalet, cioty, sijcie mi fiuty, pal, tylko to możecie. Yy, jeszcze te wasze teksty, że fajnie będę sławny. Będę miał film na YouTube, jecha, no tylko o was świadczy, no zastanówcie się naprawdę. Także jeżeli jesteście niepewni, czy chcecie grać, ja już wam mówię, nie grajcie, szkoda czasu. Hmm. Tylko właśnie na tym źle skończycie, tak jak ja. Chciałem na początku nagrać jakąś fajną prezentację tego, ale zobaczyłem, że znowu robią to samo co wcześniej, już myślałem, że trochę spoważnialiście. To cóż. Yy, sami sobie robicie reklamę, serwer admin też, matka, naprawdę ciota jest. Yy, w ogóle nie ogarniam C R M, cały czas coś majstruje przy permissions. Jedyna normalna osoba to jestem Joster Forever. I oczywiście osoby z mojej gildii, bo... A także zapraszam do oglądania, jeżeli jeszcze chcecie, chociaż już nic raczej nie będzie. Na końcu jeszcze wam pokażę screen, jak podstawówka mnie zbanowała. Yy, otóż chcę wam powiedzieć, że bardzo mnie to boli. Będę rozpaczał, nie będę mógł teraz w nocy spać przez to. Yy, nigdy wam tego nie wybaczę. Także no to zapraszam was do oglądania do końca, już tam chyba niedużo zostało, nie wiem, bo nie widzę. A ja się z wami już będę żegnał. I też odradzam wam tego serwera, unikajcie go jak ognia. A więc żegnam, dziękuję, dobranoc, już nie będę grał. I tak jak mówiłem, polecam wam serwer jakiś normalny S K K F-a, czy, czy właśnie mój, czy jak, jakikolwiek inny, czy serwer hardcore. Nie traćcie czas na tym gównie, bo inaczej tego nie można nazwać. Żegnam.